Dziś jesteśmy obecni w specjalnym ośrodku wychowawczym Sióstr Świętej Elżbiety w Grudziądzu, gdzie jak co roku już po raz dziewiąty wspólnie z grupą kibicowską G K M Grudziądz zorganizowaliśmy wielką świąteczną zbiórkę dla podopiecznych tego ośrodka. No i fajnie było ponownie zobaczyć wszystkie dzieciaki uśmiechnię-, uśmiechnięte, które tutaj dostały od nas, y, prezenty zebrane na zbiórce, do której dołączyli się, y, nie tylko kibice, ale także zawodnicy, którzy przekazali, y, gadżety na licytację na Facebooku.
Pomysł to by trzeba było zapytać starszego pokolenia, ponieważ ta akcja trwa od dwa tysiące piętnastego roku, już jesteśmy tutaj dziewiąty raz. Co myślę, że warto pomagać, szczególnie w świątecznym okresie. No i tutaj po prostu jesteśmy, wspomagamy, tak? Była zbiórka i jesteśmy tutaj dzisiaj.
Chłopaki dali z siebie wszystko, jak co roku. Y, zrobili zrzutkę, y, w online, y, licytację. Y, dużo wymaga to poświęcenia, pracy, czasu. Y, mieliśmy w klubie bardzo dużo tych rzeczy wszystkich. Chłopacy tutaj z grupy kibicowskiej też to wszystko ładnie, y, przyjechali poukładać, także poświęcili czas, y, także zaangażowania mnóstwo. Y, wielkie dzięki dla, dla nich i dla wszystkich, którzy dołączyli się do tej zbiórki.
Zapraszamy wszystkich, szczególnie na sektor dopingujący. Cały czas trwa zabawa, jest fajnie, miło. Myślę, że warto odwiedzić. To nie jest tylko tak, że kibic to bandyta.
Nasi kibice zawsze chętnie wychodzą z takimi inicjatywami, dołączają się też do akcji organizowanych przez klub, klub dołącza się do akcji organizowanych przez kibiców, także ta współpraca układa się wyśmienicie, oby tak dalej i naprawdę duże słowa uznania dla naszej grupy kibicowskiej, że, y, angażują się w takie projekty i pomagają potrzebującym, y, w każdym momencie.
Wesołych świąt!